Hej, cześć, witajcie, z tej strony Natras dwa osiem cztery, to jest kolejny odcinek na moim kanale i dzisiaj Was witam w odcinku z openingu tego zestawu e, z LEGO Star Wars. To jest zestaw e, o dokładnym numerku siedem pięć dwa dziewięć dziewięć. Jest to zestaw, jak widzicie, e, z Mandalorianina i dzisiaj sobie właśnie go otworzymy. To jest taki nowy zestawik dosyć. E, I dzisiaj go dostałem, ponieważ dzisiaj są moje urodziny, także możecie mi napisać e, jakieś tam życzenia w komentarzu, będzie mi bardzo miło. A teraz przechodzimy już do naszego zestawu. Słuchajcie, z przodu nasz zestaw prezentuje się w sposób następujący. Mamy tutaj oczywiście informację, że jest to LEGO Star Wars. E, tutaj mamy także twarzyczkę e, naszego głównego bohatera. Mamy także tutaj cały zestaw pokazany, co on zawiera. Mamy ten śmigacz taki tutaj, mamy Mando, mamy e, Grogu, czy tam Baby Yoda, jak, jak zwał, tak zwał. Mamy też człowieka pustyni w tym oto miejscu i mamy jego jakiś domek oraz kuszę. Z góry ten zestaw prezentuje się tak. Tutaj mamy właśnie postać naszego Mando pokazaną. Tutaj mamy mm, znaczek LEGO Star Wars. Z tyłu ten zestaw prezentuje się w taki sposób. Tutaj mamy tą budowlę pokazaną jeszcze raz, po prostu w innym ułożeniu. No i tutaj od dołu mamy oczywiście jakieś kody kreskowe i inne ważne informacje. No i tutaj e, jeszcze ten bok nam pozostał, no to tutaj mamy właśnie e, mini ten nasz speeder i LEGO Star Wars napis. Także to jest na tyle z tego pudełka. O, zapomniałem o bardzo ważnej rzeczy. Tutaj jeszcze jest napis e, Mandalorian e, The Child, czyli e, dziecko. Po prostu to jest jeden z odcinków e, w tym całym serialu. Także tutaj mamy informację, że to jest akurat z e, odcinka Mando o nazwie Dziecko. Także tak to się prezentuje. I słuchajcie, zanim go otworzymy, prosiłbym Was bardzo o zostawienie łapeczki w górę pod tym filmem oraz subskrypcji. Będzie mi bardzo miło, ponieważ lecimy po trzy tysiące pięćset subskrypcji. Także dobra, teraz już dostajemy się do środka. Tu w tym oto miejscu musimy wcisnąć te nasze paluchy, że tak powiem. Także wciskamy to, dostaniemy się do niego i wyrywamy to. Dobra. E, możecie też napisać, czy może macie już ten zestaw, czy go polecacie i czy oglądaliście zestaw Mandalorianina. Okej, e, znaczy zestaw, serial. Dobra, e, jak widzicie w pudełku już nic nie mamy kompletnie, także to można już odstawić. I co mamy w środku? W środku mamy następujące rzeczy, także na samym dole otrzymujemy instrukcję, która wygląda w następujący sposób.
No i z tyłu mamy tego robocika, jak wiecie. Zerkniemy sobie tylko od tyłu, jak to wygląda. Ok, czyli tutaj mamy figurki, czekajcie, bo nie wiem, czy macie ostrość. O, powinniście mieć. Tu mamy figurki z różnych zestawów jakichś zapowiedzianych. Mm, tutaj mamy te zestawy właśnie wszystkie. No i tutaj mamy końcowy efekt tych składań naszych. No tutaj ta książeczka się tak prezentuje. Tu mamy Mando i naszego dzieciaka, którego składamy. Także instrukcyjka tak się prezentuje. Jest ona takiej grubości, więc no nie jest ona gruba, jest dosyć chudziutka. No i mamy też trzy worki łącznie, trzy worki. Worek numer jeden prezentuje się w następujący sposób. Mamy tutaj pelerynkę do Mando. E, tu jest główka naszego dzieciaczka. To można zauważyć, nie wiem, czy widzicie to na kamerze, ale tutaj jest takie zielonkawe. E, no i tutaj mamy samą figurkę naszego Mando. Tu macie na przykład do niego spodnie. Także tutaj mamy na pewno naszego Mando. Ok, e, worek drugi prezentuje się tak. Tutaj mamy dosyć większe elementy. Nie do końca więcej, ale większe po prostu. E, tutaj będziemy budować zapewne e, w tym worku ten, e, ten zamek taki, w sensie ten domek e, człowieka pustyni. No i tutaj mamy ostatni woreczek, który się prezentuje tak. Tutaj już są takie bardzo drobniutkie elementy. Także tak to się po prostu prezentuje. Także słuchajcie, ja lecę zbudować ten zestaw i widzimy się, gdy zakończę budowę naszego zestawu. Także tutaj macie jeszcze na chwilkę to pudełko, a ja lecę budować zestaw i zobaczymy się za chwilę, jak zestaw już zostanie przeze mnie zbudowany. Także do zobaczenia, papatki. Ok, słuchajcie, zestawik już zbudowałem e, i go właśnie widzicie tutaj przed sobą. Ale zanim do niego przejdziemy, to chciałbym Wam e, zaprezentować części zapasowe. Wiem, pójdziemy dzisiaj tak od tyłu, ale te części zapasowe, no jest ich dosyć sporo i chciałbym po prostu od nich zacząć, żeby móc je sobie na spokojnie już odłożyć. Także zaczniemy od części zapasowych, jest ich dosyć sporo. Tutaj Wam je pokażę w tym momencie. O, e, proszę bardzo, tutaj mamy taką szarą strzałkę, to jest nietypowa, pierwszy raz szczerze taką widzę. I ona jest oczywiście do tej naszej kuszy, która stoi tutaj. E, no i z niej po prostu strzelamy. Także to jest bardzo fajny element. E, z dalszych elementów, no tutaj mamy ogień, e, taki trzymak czarny, nie wiem, jakiś taki patyk. E, no w sumie tutaj możecie sobie po prostu popatrzeć na te elementy. Tu mamy jakąś kość, głównie szare elementy. Mamy też taki pistolecik szary, pistolecik czarny, w sumie do koloru, do wyboru troszkę można powiedzieć. Tu mamy jeszcze jakiś jeden serek, także tych części jest dosyć sporo, ale z ciekawych części tak naprawdę mamy tu tylko to. Słuchajcie, e, jeszcze zanim przejdziemy właśnie tutaj do pokazu e, całego tego zestawu, to chciałbym Wam zaprezentować, tutaj e, mamy nasz ten właśnie Śmigacz naszego Mando. I tutaj jest jego broń. Słuchajcie, ta broń się prezentuje w sposób następujący. Składa się ona z małego pistoletu, takiego trzymaka na miecz i takiej rączki, prawda? I słuchajcie, to jest oryginalna broń z zestawu. No i szczerze powiem, że mi ona się podoba, no tak średnio. Tak średnio, dlatego ja sobie ją troszkę skustomizowałem i wykonałem ją w następujący sposób. E, także zamiast po prostu tego malutkiego pistoletu umieściłem tutaj e, duży karabin snajperski i moim zdaniem to o wiele bardziej odwzorowywuje tą oryginalną broń z mm, serii Mandalorianina. I właśnie ja sobie taką broń e, tutaj wybudowałem. Ona oczywiście nie jest zawarta w zestawie, to jest tylko taka broń, którą ja zbudowałem. No i jak będzie gdzieś moja ta figurka sobie stała, to na pewno będzie miała tą broń, a nie tą oryginalną. Także tylko chciałem to tutaj nadmienić. A teraz przechodzimy już właśnie do e, całego tego naszego zestawu. Słuchajcie, zaczniemy od części, myślę, że na, e, najbardziej interesującej. Także zaczniemy od figurek. Także ja sobie tutaj przygotow- przygotuję te figurki i wam je wszystkie pokażę. Ok, słuchajcie, przygotowałem już nasze minifigurki i zaczniemy od minifigurki numer jeden, czyli Mando. Także tutaj mamy figurkę naszego Mando. Taką się prezentuje z przodu. Ma bardzo dużo detali, naprawdę ma bardzo dużo detali, zarówno z przodu, z boku, no wszędzie tak naprawdę. Tutaj on też trzyma tą swoją broń, żeby nie było. Tutaj jak widzicie, on ma nawet detale na rękawach. Niestety jedynym minusem jest to, że nóżki z boku są kompletnie łyse. Niestety to jest jedyny minus tej minifigurki moim zdaniem. A, i drugim największym minusem wiecie co jest? Że w, w serialu poznajemy, co jest pod hełmem Mando. Niestety, gdy zdejmiemy hełm, no niestety, no niestety tu ukazuje się ten ból i mamy po prostu czarną główkę. Także no tutaj są dwie te rzeczy, a tak naprawdę ta minifigurka jest prześwietna. Ale dobra, słuchajcie, co tutaj mamy? Tu z przodu mamy zarys tej jego zbroi. Tutaj z boku mamy właśnie ee, część dalszą tej jego zbroi. Mamy tutaj też pelerynkę, gdy tą pelerynę sobie tak podwiniemy, to tutaj mamy takie nadruki, mamy tutaj pas. Także naprawdę bardzo to fajnie wygląda. Mamy też jego hełm oczywiście. On jest dosyć prosty taki. Ma tylko tutaj tak naprawdę pociągnięte dwa czarne paski, ale jest to naprawdę bardzo fajne i świetnie to pokazuje postać Mando właśnie z serialu. Także to by było figurka Mando. On ma tutaj tą snajperkę, którą też przed chwilą pokazywałem i ma też ten czarny mały pistolecik, który jest też w częściach zapasowych. Także tak ta postać się prezentuje. Także ja ją odkładam na bok i biorę postać numer dwa. Postacią numer dwa jest Człowiek Pustyni. Człowiek Pustyni, znany także jako Tusken Raider.
W angielskiej wersji językowej. Tak on się prezentuje. Tutaj z przodu jest owinięty takimi bandażami. Ma też tutaj swoje pasy takie pociągnięte. Bardzo fajnie on wygląda i różni się od e, starszych części, znaczy od starszych po prostu figurek e, właśnie tego typu. Z boku niestety zupełnie łyso, żadnych nadruków, niczego, ani na rączkach, ani na nóżkach. No niestety. Z tyłu prezentuje się tak, ma tutaj pasek swój taki, e, tu wszędzie wychodzą kolce mu na głowie. No i tak to w sumie wygląda. Z boku tutaj z tej strony też niestety jest łysy. No i tutaj e, po prostu tak to wygląda. On ma fajny taki jakby uśmieszek. No i ma też taką pałkę swoją, no to jak już poprzednie wersje. I dobra, ostatnią figurką, która myślę, że jest najbardziej tutaj e, warta w tym zestawie, to jest nasz Grogu, znany także jako Baby Yoda. Tak on się prezentuje. Jest on naprawdę bardzo malutki. Zobaczcie, porównamy sobie go do e, nóżek. Ten, ta minifigurka tak naprawdę jest wielkości jednej nóżki, zwykłej minifigurki. Zobaczcie. Gdy przyłożę do nóżki, to jest idealnie tej samej wielkości, oprócz tych uszu. Także to jest naprawdę bardzo małe. Eee, słuchajcie, tak on się prezentuje, jest bardzo detaliczny. On ma bardzo dużo detali tak naprawdę, jak na taką małą minifigurkę. Zobaczcie, on ma tutaj z przodu nadruki. Tutaj niestety już z boków nic nie ma, ale na tej twarzyczce, no tutaj nie wiem, czy będziecie to widzieć, raczej tak. Tutaj on ma takie kreski na główce, tutaj jakiś uśmieszek, kropeczki jakieś na mordce tej swojej uszy. To jest naprawdę bardzo fajne. I ma też odczepianą tą główkę. Więc jak macie jakieś poprzednie bobasy, to możecie także założyć tutaj e, główkę innych bobasów, także to by naprawdę komicznie wyglądało, gdybyście tak to zrobili. Albo możecie wziąć głowę Baby Yody i nałożyć na ciałko jakiegoś innego bobasa. To jest naprawdę bardzo <laughs> zabawne, myślę. No i tak się w sumie prezentuje ta minifigurka. Także słuchajcie, e, z minifigurek to by było na tyle. Przejdziemy teraz do części budulcowych. Ok, także pierwszą rzeczą, którą się zajmiemy, jest śmigacz Mandalorianina. Prezentuje się on w następujący sposób. No, jest on bardzo podobny do tego z serialu. E, w sumie z tego odcinka jednego, ponieważ później już no nie jeździ on tym e, śmigaczem, ale jest to naprawdę bardzo dobrze odwzorowane. Słuchajcie, co jest bardzo fajne, to, że tutaj gdy podnosimy tę kierownicę, podnosi nam się też przód. To jest naprawdę bardzo super, bo tutaj jest zrobiona taka wajcha jakby. Tu jest nowy element zawarty i dzięki niemu właśnie możemy zrobić coś takiego. To jest naprawdę bardzo fajnie. Z przodu ten śmigacz prezentuje się w sposób następujący.
Tutaj jest taka połowa jakby tarczy z Nexo Knights, ten element może być znany z Nexo Knights. Tutaj e, z tego boku on się prezentuje tak naprawdę bardzo dużo klocków tutaj jest. On jest mocno detaliczny. E, tutaj jakieś rurki właśnie, tutaj jakieś e, właśnie takie, no nie wiem, to są niby jakieś kabelki albo coś w tym stylu, ale to jest naprawdę bardzo fajnie. To jest, no super to po prostu wygląda, super to po prostu wygląda moim zdaniem. Tutaj mamy takie siedzisko, tu mamy także plecak Mando. E, I co jest najlepsze, mamy tutaj element szelek. Element szelek to jest naprawdę bardzo fajna rzecz. Czekajcie, spróbuję wam to pokazać jako sam element. O, rozleciało mi się. No to czekajcie, wezmę tylko, podniosę tą, ten element. Ok, niestety elementu nie znalazłem, nieważne, ale mamy tutaj te nasze szelki. Zaraz odnajdę ten element. E, mamy tutaj te nasze szelki i właśnie tutaj jak weźmiemy sobie naszego Baby Yodę, to on wchodzi w te nasze szelki. O, w ten sposób. I on sobie tutaj po prostu siedzi, więc jeśli założymy to sobie na ten nasz śmigacz i przytwierdzimy tym elementem tutaj od góry, to na pewno Grogu nam nie wypadnie z naszego statku. Możemy sobie go obrócić i spokojnie sobie tutaj siedzi. Także naprawdę to jest bardzo fajne. No i myślę, że z tego śmigacza to by było na tyle. Jeszcze tylko pokażę, że te bronie, które Mando posiada, można umieścić właśnie tutaj po bokach tego, żeby on mógł sobie na spokojnie tutaj siąść. No i oczywiście nasza figurka Mando po podwinięciu tej jego pelerynki i po odchyleniu go w taki sposób może zostać usadzony o tutaj na tym elemencie i możecie mu dać do rączek właśnie tutaj a, tą kierownicę, dzięki której może prowadzić. Także tak to się prezentuje z naszymi figurkami. Tutaj macie z przodu, tutaj z boku, tutaj z tyłu, no i tutaj z drugiego boku. Także naprawdę bardzo fajnie. Drugim elementem, który chciałbym Wam przedstawić, jest kusza. Jest to kusza Tusken Raidera albo też Człowieka Pustyni. No tutaj nie mamy za dużo do omawiania, ja Wam tutaj chciałbym tylko pokazać, jak ta figurka, w sumie to nawet nie figurka, tylko budowla, się prezentuje. Także tutaj mamy, jak widzicie, możemy wystrzelić sobie tą strzałkę z tego miejsca. E, tutaj bardzo fajnie się to prezentuje. Tutaj mamy ruchome elementy, te dwa skrzydła takie jakby. Także to jest naprawdę bardzo super. Tutaj z boku to się prezentuje. O, pokażę Wam tak. Tutaj mamy też rozpiętość tą taką. Widzicie te tutaj elementy.
Tutaj mamy ruchome też te trzymadełka takie jakby. No i to w sumie by było na tyle. Z tyłu to się prezentuje tak o. Tutaj można sobie też zawsze pokręcić coś. No to jest naprawdę bardzo spoczko. I mamy też tutaj nóżki takie ruchome, na których po prostu ta, e, budowla sobie stoi. Ok, także ja ją sobie tutaj odłożę. No i oczywiście ten nasz człowiek pustyni stoi sobie koło tej kuszy. Ok, słuchajcie, i ostatnim elementem w tym zestawie jest właśnie taka budka, czy też domek tego Tusken Raidera. E, tutaj przed nią znajduje się takie ognisko, więc bardzo fajnie zawsze ten Tusken może sobie tutaj siąść, ogrzać się w nocy, czy sobie po prostu przy nim spać. Tutaj też mamy garnuszek z kością, który pewnie zawierał mięso, ale Tusken Raider sobie je zjadł. Tutaj mamy też taki... Mm, taką wieżyczkę, można powiedzieć. Tutaj Tusken jakby chciał, to by mógł na niej stanąć, ale no nie wiem, czy na niej stoi. Pewnie stoi przy działku raczej. E, to też służy jako właśnie podstawa całego tego domu, ponieważ go możemy sobie tutaj odchylać, tak? Zobaczcie. Tutaj on może się prezentować w sposób następujący. Może być taki płaski, a może być też taki zaokrąglony. Także naprawdę bardzo fajnie. No i tutaj ten Tusken ma też chyba takie jakby siedzisko, albo to jest coś w stylu talerza. Nie wiem, możecie napisać, co o tym sądzicie. No i z tyłu tutaj prezentuje się w to w taki sposób. No niestety tutaj są też pary, to jest minus, ale i tak to bardzo fajnie wygląda jak na e, taki malutki zestaw. Naprawdę mi się to bardzo podoba. No i słuchajcie, w sumie to z całego zestawu by było na tyle. E, to był dokładnie zestaw siedem pięć dwa dziewięć dziewięć Lego Star Wars e, The Mandalorian The Child. E, także słuchajcie, ja wam dziękuję za oglądanie. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach na moim kanale. Pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę oraz subskrypcji. No i pamiętajcie, że możecie mi napisać jakieś życzonka, bo dzisiaj są moje urodziny. Także dziękuję za oglądanie i do usłyszenia. Cześć i pa pa!